Lewy dwa minus nie ciąć. dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Lewy dwa minus nie ciąć, do prawy sześć przyciąć. Prawy sześć przyciąć, do lewy dno przyciąć, do prawy dno, lewy dno przyciąć, do prawy dno ciąć, do lewy dno szczytem ciąć, osiemdziesiąt, prawy dwa minus. Lewy dno szczytem ciąć, osiemdziesiąt, prawy dwa minus. osiemdziesiąt, lewy sześć nie zdejmuj, do prawy sześć, do prawy sześć długi ciąć wyjście, prawy sześć długi ciąć wyjście, do lewy sześć ciąć głęboko, do lewy sześć ciąć głęboko, osiemdziesiąt, prawy sześć ciąć, prawy sześć ciąć, do lewy sześć minus, pięćdziesiąt, prawy pięć plus, śmiało, sto dwadzieścia, szczyt od prawej do lewej i lewy dno szczytem ciąć, osiemdziesiąt, i lewy dno nie zdejmuj, dwieście, prawy dno, osiemdziesiąt, prawy dno ciąć i szczyt środkiem, za szczytem osiemdziesiąt, lewy sześć głęboko ciąć, do lewy pięć śmiało, do lewy pięć przyciąć śmiało długi, sto prawy sześć ciąć, prawy sześć ciąć, do osiemdziesiąt prawy dwa plus, osiemdziesiąt prawy dwa plus, sto lewy dno, sto prawy dno nie zdejmuj, sto dwadzieścia prawy sześć śmiało ciąć do lasu i sto prawy pięć głęboko ciąć i uwaga osiemdziesiąt lewy jeden nawrót z drogi, prawy pięć głęboko ciąć i lewy jeden nawrót z drogi, sto na szczyt lewą dnem, sto na szczyt lewą dnem i sto,
Jakoś to auto mi nie chce jechać.
sto prawy sześć ciąć późno, osiemdziesiąt, lewy sześć ciąć, do lewy sześć, do lewy sześć i dwieście i prawy sześć szczytem dnem, osiemdziesiąt, prawy sześć ciąć, nie zdejmuj i prawy dno do lewy dno ciąć. Prawy dno do lewy dno ciąć, dwieście szczyt prawą dnem nie zdejmuj, dwieście za szczytem, szczyt prawą dnem nie zdejmuj, dwieście za szczytem, szczyt prawą i prawy ciąć, do osiemdziesiąt, lewy sześć przyciąć.
Lewy sześć przyciąć, pięćdziesiąt, prawy pięć plus śmiało ciąć. Do osiemdziesiąt, prawy sześć ciąć. Do lewy dno. sto dwadzieścia. Szczyt od lewej do prawej, prawy sześć minus, szczytem sto pięćdziesiąt, lewy dno. sto pięćdziesiąt, lewy dno, do prawy sześć, śmiało. osiemdziesiąt, lewy pięć plus, śmiało długi. Lewy pięć plus, śmiało długi. osiemdziesiąt. Prawy sześć ciąć. Do prawy sześć i pięćdziesiąt. Prawy pięć i osiemdziesiąt. Lewy dno do sto, lewy dno. osiemdziesiąt, prawy pięć ciąć. osiemdziesiąt, lewy sześć szczytem dnem nie zdejmuj, podwójny.
Nie mogę rytmu złapać.
Widzę sto. I lewy dno sto pięćdziesiąt, prawy sześć szczytem, sprawdzone cięcie. Prawy sześć szczytem ciąć, sprawdzone cięcie. I sto, lewy dno do prawy dno. dwieście, prawy dno ciąć. Prawy dno ciąć i dwieście na szczyt z uwagą za szczytem prawy dwa. Prawy dwa na szczycie. dwieście na szczyt i prawy dwa minus. sto pięćdziesiąt po kuli lewą. osiemdziesiąt trzymaj prawej. I sto lewy sześć. I sto pięćdziesiąt lewy cztery minus. Lewy cztery minus. I sto dwadzieścia. Prawy cztery długi do trzy minus zacisk Sołowow z uwagą. Prawy cztery długi do trzy minus zacisk z uwagą Sołowow. dwieście. Prawy sześć może ciąć syf do lewy sześć. Prawy sześć ciąć syf, może syf do lewy sześć i sto. Lewy sześć, osiemdziesiąt. Lewy sześć głęboko ciąć, osiemdziesiąt, prawy pięć plus. Prawy pięć plus. sto. Prawy pięć nie ciąć wybija. Pra no, prawy pięć nie ciąć wybija, osiemdziesiąt, lewy sześć.
Kurwa, nie idzie jechać na tych oponach.
osiemdziesiąt, lewy sześć. sto. Prawy sześć, ja pierdolę. sześć śmiało. Prawy sześć śmiało, szczyt od lewej do prawej dnem. I sto lewy dno. I sto lewy dno, osiemdziesiąt. Prawy pięć i trzydzieści, lewy pięć minus może ciąć. Prawy pięć, trzydzieści, lewy pięć minus może ciąć. sto. Lewy dno. Lewy dno i szczyt dnem za szczytem sto dwadzieścia. Prawy dno nie zdejmuj, ciąć, do lewy dno szczytem śmiało. Do lewy dno szczytem śmiało. I sto pięćdziesiąt. Prawy sześć. sto pięćdziesiąt. Prawy sześć dnem ciąć, do lewy ciąć. Prawy sześć dnem ciąć, do lewy ciąć, do osiemdziesiąt.
Prawy dno wypuść. sto pięćdziesiąt, lewy dno ciąć. pięćdziesiąt. Szczyt dnem. Za szczytem sto pięćdziesiąt, prawy sześć. Za szczytem sto pięćdziesiąt, prawy sześć, osiemdziesiąt, lewy sześć. I sto dwadzieścia z uwagą, lewy pięć i trzydzieści, prawy dwa minus. Lewy pięć i trzydzieści, prawy dwa minus, zacisk syf. Prawy dwa minus, zacisk syf. trzydzieści, lewy pięć, śmiało, długi klej. trzysta. trzysta. I prawy pięć minus przyciąć. Prawy pięć minus przyciąć, sto dwadzieścia. I prawy cztery minus zostań, do lewy sześć. Prawy, prawy cztery minus zostań, do lewy sześć.
Kurwa mać.
I dwieście. Prawy cztery głęboko ciąć. Prawy cztery głęboko ciąć. osiemdziesiąt. Lewy sześć. Lewy sześć, sto. I szczyt prawą dnem dwieście za szczytem. I lewy dno nie zdejmuj. dwieście za szczytem, lewy dno nie zdejmuj. I dwieście, prawy cztery do od razu lewy dwa minus z drogi. Prawy cztery do lewy dwa minus. Prawy cztery do lewy dwa minus z drogi. Lewy dwa. osiemdziesiąt, lewy pięć śmiało. osiemdziesiąt, lewy pięć minus.
Lewy.
pięć minus. sto. Prawy sześć. Prawy sześć do sto, lewy dno.
Prawy.
Prawy sześć do sto, lewy dno. I sto z uwagą prawy pięć do lewy dwa plus. Prawy pięć do od razu lewy dwa plus. osiemdziesiąt. Prawy trzy minus. Do lewy sześć ściąć. I prawy trzy plus. Spokojnie. Do lewy pięć minus śmiało szczytem, nie zdejmuj. osiemdziesiąt, lewy sześć. Do pięćdziesiąt, prawy pięć, do lewy, do prawy sześć. Spokojnie, Radek. Do lewy pięć plus śmiało. Lewy pięć plus śmiało, do osiemdziesiąt, prawy sześć. Prawy sześć do lewy sześć. Do lewy sześć, do prawy cztery ciąć. Do prawy cztery ciąć. Do lewy sześć i pięćdziesiąt, lewy cztery do pięćdziesiąt, prawy dwa. Lewy cztery, pięćdziesiąt, prawy dwa minus. I osiemdziesiąt z uwagą za szczytem lewy dwa. Lewy dwa, sto. Szczyt prawo sto pięćdziesiąt. Spokojnie, sto. Szczyt prawo sto pięćdziesiąt, prawy pięć ciąć. I osiemdziesiąt, prawy pięć ciąć, osiemdziesiąt, lewy sześć, do lewy dno. Lewy sześć do lewy dno i sto prawy dno.
sto prawy dno do lewy dno nie zdejmuj i osiemdziesiąt prawy dno podwójny i osiemdziesiąt z wielką uwagą prawy dwa minus, prawy dwa minus z wielką uwagą do jeden nawrót. Zejście do lasu. sto pięćdziesiąt lewą do pięć minus albo cztery plus ciąć. Prawy pięć minus albo cztery plus ciąć.
Prawy?
pięć minus albo cztery plus ciąć. dwieście, prawy sześć i sto wybija. Lewy pięć do prawy pięć. Lewy pięć do prawy pięć do lewy sześć zostań. Do lewy sześć zostań, do prawy cztery plus. Prawy cztery plus z uwagą do lewy sześć. Prawy cztery do lewy sześć do sto. Lewy sześć i sto, lewy pięć, ok. Kurwa, nic nie trzyma ta opona, co?
Nic.
Jak na lodzie.